Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym pokazać Wam perfumy, które według mnie są świetną propozycją na cieplejsze dni. I marka, którą chcę Wam dzisiaj pokazać, być może będzie też zaskoczeniem dla wielu osób. Jestem zresztą bardzo ciekawa, bo ja poznałam ten zapach już jakiś czas temu. Ostatnio dosyć intensywnie go testuję i poznaję. Jestem bardzo ciekawa, co napiszecie w komentarzach, czy znacie tą markę, czy znacie ten zapach, czy może znacie jakiś inny zapach tej marki. No, może być to bardzo interesujące. Pokażę Wam pudełeczko. To jest zapach Endorfina Blue, marka by Kamila Wybrańczyk. Tak wygląda pudełeczko, 50 ml. Już Wam otwieram, pokażę najpierw flakonik, zaraz przeczytam nutki i będziemy dalej omawiać. Dla osób, które nie wiedzą, kim jest Kamila Wybrańczyk, no to myślę, że jeżeli są wśród Was osoby interesujące się sportem bokserskim, pięściarskim, na pewno znają te osoby postać pięściarza Artura Szpilki. Kamila Wybrańczyk jest jego partnerką i tworzy ona właśnie perfumy, inne kosmetyki pielęgnacyjne. I tutaj mamy właśnie jeden z nich, więc myślę, że osoby, które gdzieś tam znają Artura Szpilkę, to myślę, że też na pewno gdzieś miały styczność z postacią Kamili Wybrańczyk i będą wiedziały, a jeżeli nie znacie Kamili, to macie świetną <laughs> okazję poznać, ponieważ ostatnio również i ona zaczęła się udzielać właśnie w takich pięściarskich tematach i występuje teraz na gali Fame MMA, chyba nawet w najbliższy weekend, więc jest możliwość poobserwować. Natomiast tak, perfumy zapakowane są w taki srebrny woreczek. Ściągamy ten woreczek i mamy tutaj następujący flakonik. Na flakoniku jest ważka, która jest wykonana z kamieni Swarovskiego. Mamy napis Endorfina Blue i oczywiście nazwa marki by Kamila Wybrańczyk. Koreczek zwyczajny, plastikowy, ale bardzo solidny i wygodny. Bardzo dobrze się to zapina, nic nie spada. Sam flakon jest ciężki i bardzo ładnie wykonany z grubego szkła. Sam zapach, którym się teraz popsikam, jest naprawdę wyjątkowy. Jest tak niesamowity. Jest to taka wodno-kwiatowa świeżość. To nie jest zapach, który swoją świeżość buduje na takich akordach gdzieś tam kojarzących się z wodami cytrusowymi, kolońskimi i tak dalej.
Nie jest to też zapach tak zwany morski. Jest to zapach kwiatowy z melonem, ale zagrany w taki właśnie wodny, bardzo przyjazny sposób. Przeczytam Wam teraz nutki zapachowe i zaraz powiem dalej, jak ten zapach ja podczas moich testów odbierałam. Mamy tutaj kompozycję złożoną z niebieskiego fiołka. Mamy tutaj białe kwiaty, świeży melon, wanilia i piżmo. I czytając ten spis nut zapachowych, można odnieść takie wrażenie, że mamy właśnie do czynienia z kompozycją taką typowo kwiatową, upojną, bo tutaj wspominamy o białych kwiatach. Fiołek też zazwyczaj raczej zaznacza swoją obecność. Natomiast w tym przypadku nie. W tym przypadku mamy do czynienia przede wszystkim z wodą. Z wodą, ze świeżością, taką krystaliczną świeżością, która przypomina opadającą na nas rosę, która przypomina spacer po ogrodzie, taki wieczorny, chłodny czas. I kojarzy mi się też ten zapach troszeczkę z taką kwiaciarnią londyńską w deszczowy, chłodny dzień, gdzie jest w powietrzu taki wodny, mineralny aromat i łączy się właśnie z tym chłodnym zapachem kwiatów, tworząc taki niesamowicie przyjemny, kojący klimat. I ten zapach kojarzy mi się również, ponieważ ta ważka jest tutaj niezwykle, ona jest oczywiście ozdobą, ale ona tutaj daje nam naprawdę taki bardzo, można powiedzieć, prawdziwy kierunek olfaktoryczny, jeśli można tak porównać, jeśli chodzi o skojarzenia, dlatego że ten zapach kojarzy mi się właśnie z takim spacerem nad stawem, wieczornym, popołudniowym spacerem nad stawem, kiedy czujemy zapach wody, zapach zielonych roślin, zapach kwiatów delikatny, gdzieś tam się unoszący. A dlaczego nad stawem? Nad stawem dlatego, że tu jest taki akord, który daje taki efekt olfaktoryczny, jakbyśmy czuli zapach takiego zielonego, naturalnego tataraku. I Ten akord tatarakowy, który tutaj jest obecny, i też właśnie mi się on z tą ważką niesamowicie kojarzy, bo to wiecie, takie klimaty nad jeziorem, nad stawem, ważki, rośliny i tak dalej. To jest akord, który ja też znam z perfum niszowych Piotra Czarnockiego, które nazywają się Blue Bijou i w które są oczywiście innym zapachem, bo tam mamy jeszcze jagody i nuty z rodzaju gourmand, ale właśnie tam jest taki zielony twist, który tak tatarakowo pachnie i nadaje tamtej kompozycji lekkości i oryginalności. I sprawia, że ona jest właśnie taka nietypowa, że to nie jest gourmand, tylko zielone gourmand. I tutaj mamy właśnie taki wyjęty sam ten tatarak, samą tą wodę, samą tą taki chłód rosy i to jest właśnie jakby ten wycinek takiego właśnie wodnego stylu, wodno-kwiatowego. I również jeżeli znacie taki zapach marki Jo Malone, który nazywa się Wild Bluebell, i jeżeli używacie tych perfum, lubicie i tak dalej, no to te możecie kupić sobie w ciemno, bo to jest dokładnie taki sam styl, taki charakter kompozycji, czyli zagrany w sposób niezwykle krystaliczny, niezwykle wodny, taki rozmyty, taki, który jest taki przewiany wiatrem, taki bardzo fajnie dający ulgę, kiedy jest nam gorąco, kiedy jesteśmy zmęczeni i tak dalej. I ten zapach też moim zdaniem w ogóle ma taki bardzo niszowy charakter, bo jak tak sobie myślę, to myślę, że ciężko byłoby znaleźć coś w takim stylu wśród perfum takich typowo mainstreamowych w świecie Douglasowo-Sephorowym. I właśnie jedyna marka, która gdzieś tam kojarzy mi się z charakterem, z stylem również tego zapachu, jest właśnie marka Jo Malone, ponieważ no, marka Jo Malone słynie właśnie z tworzenia takich kompozycji bardzo naturalnych, kilkunutowych, gdzie wszystko jest ładnie wyczuwalne. To są kompozycje, które właśnie zaskakują tą naturalnością, taką, są takie dające ulgę, poprawiające nastrój i tak dalej. I tutaj właśnie mamy bardzo podobny styl, właśnie styl podobny do stylu Jo Malone. I jeżeli lubicie właśnie takie rzeczy, takie zapachy, to powinniście się moim zdaniem zainteresować również perfumami Kamili Wybrańczyk.
Kamila ma również jeszcze dwa zapachy w kolekcji swoich perfum. Jest to zapach jeszcze endorfina, to jest endorfina Blue, endorfina i 7 Minutes in Hell, jeśli dobrze pamiętam. Natomiast ja tamtych dwóch zapachów nie znam, mam tylko ten zapach, tylko ten testowałam, więc dzisiaj nie będę mówić o tamtych dwóch. Być może jak będę miała w przyszłości okazję poznać, to nagram jeszcze raz jakby uzupełnienie o tamtych innych zapachach tej marki. Natomiast to, co jest według mnie bardzo też ważne i warto o tym powiedzieć, ponieważ wiele osób to interesuje, czyli trwałość. Trwałość zapachu w tym przypadku jest bardzo dobra i jest to też taki element, który akurat w przypadku takich perfum wodno-kwiatowych, wodno-owocowych jest istotne, ale też zaskakujące w pewnym sensie, dlatego że często tego typu perfumy są nietrwałe, ulotne, często są piękne, ale często są bardzo ulotne. Na przykład praktycznie cała seria marki Guerlain Aqua Allegoria, gdzie mamy przepiękne takie zapachy naturalne, wodne, ale niestety bardzo ulotne i gdzieś tam musimy się w ciągu dnia nimi dopsikiwać, jeżeli chcemy nimi pachnieć. Natomiast w tym przypadku tak nie jest. Zapach jest bardzo trwały, bardzo myślę, że satysfakcjonująco trwały. Na pewno wyczuwalny przez cały dzień. I nawet jeżeli już nie czujecie tego zapachu na sobie po popsikaniu się na przykład po 2-3 godzinach nie czujecie tego zapachu na sobie, to nie przejmujcie się, on dalej jest obecny. Inne osoby go czują. Ja to wytestowałam w taki sposób, sprawdzając to w taki sposób, że popsikałam się tymi perfumami. Następnie w momencie, kiedy już przestałam je czuć na sobie po jakichś 2 godzinach, zdjęłam tą popsikaną perfumami bluzkę, odłożyłam na bok, założyłam inną. Po kilku godzinach, jakichś 5, 6, 7 godzinach, przyszłam z powrotem do tej bluzki, na której wcześniej już przestałam czuć te perfumy. Okazało się, że są one na tej bluzce doskonale wyczuwalne, chociaż ja ich już nie czułam. Czyli z tego wniosek taki, że nawet jak my ich nie czujemy, to osoby w naszym otoczeniu będą je czuły. Są to również świetne perfumy do pracy, ponieważ są one totalnie niezobowiązujące, lekko budują dystans, bo są takie nietypowe.
Mają taki charakter, że na pewno nikt nie poczuje się urażony w ich otoczeniu i to, co jest istotne, ciężko jest z nimi przesadzić, ponieważ nawet jeżeli się dopsikujemy, to gdzieś tam ten poziom jakby projekcji jest cały czas utrzymywany na podobnym jakby takim dystansie. I nawet w momencie, kiedy my przestaniemy czuć zapach i dopsikamy się tym zapachem, to nie spowoduje to, że osoby obok nas będą czuły jakiś nadmiar, dlatego że pomimo tego, że dodajemy zapachu do siebie, jakoś to tak dziwnie działa w przypadku tych perfum, że projekcja nie zwiększa się aż tak bardzo, tylko pozostaje ten dystans podobny jakby do momentu wyjściowego i jest to bardzo bezpieczne właśnie w kontekście profesjonalnym, zawodowym, bo po prostu możemy się czuć w pracy z takim zapachem na sobie po prostu bezpiecznie, bo wiemy, że nie przesadzimy. Myślę, że warto jest sprawdzić ten zapach. Są dostępne również próbki w sprzedaży, więc można sobie wcześniej wytestować. Jestem bardzo ciekawa, czy znacie ten zapach, czy używaliście, czy nie używaliście, czy lubicie takie wodne perfumy, czy znacie zapach od Jo Malone Wild Bluebell, czy lubicie tamte perfumy od Jo Malone, bo to jest bardzo ważne, dlatego że ten zapach ma bardzo podobny charakter i myślę, że osoby, które używają tamtych perfum, powinny się bardzo poważnie zainteresować tą ważką, bo mogą tutaj znaleźć dla siebie naprawdę coś ciekawego, coś interesującego. Ja sama używam perfum Wild Bluebell też i bardzo doceniam właśnie ważkę za to, że jest o podobnym takim stylu, bo ciężko jest coś takiego znaleźć. Dzisiaj nie pokażę Wam tamtych perfum Jo Malone, bo ich nie mam ze sobą, bo nie jestem teraz w kraju, w którym mieszkam normalnie na co dzień, więc nie mam ze sobą wszystkiego. Natomiast jak będę nagrywała film o Jo Malone, to wtedy wrócę jeszcze do tematu tych perfum i pokażę Wam dwa flakony dokładnie, o co tutaj chodzi. Natomiast jeżeli używacie tamtych, to powinniście się zainteresować. No i co? Na pewno w kolekcji coś takiego bardzo biżuteryjnego jest pożądane wśród szczególnie takich osób, wiecie, takich sroczkowatych. Dziękuję Wam za wysłuchanie dzisiejszego filmu. Zapraszam na mój Instagram, do którego będzie link w opisie.
Również podam w opisie link do strony Kamili Wybrańczyk, gdzie będziecie mogli sobie przejrzeć ofertę oraz zapraszam również do subskrypcji kanału, jeżeli chcecie moje filmy oglądać regularnie. Filmy na moim kanale są praktycznie w 99% na temat perfum. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i zapraszam na kolejne filmy. Pa, pa!